Kochane dzieci, perełki złote, jesteście największym skarbem tego świata. To dzięki Wam nasze życie jest lepsze, piękniejsze i bardziej kolorowe. Dla mnie jesteście wielką i piękną inspiracją i za to Wam bardzo dziękuję z całego mojego serca. Kochane dzieci, z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych życzę Wam dużo zdrówka, dużo siły i aby ta Wasza dziecięca radość pozostała z Wami na zawsze. Na dzisiejsze spotkanie przygotowałam dla Was bardzo zabawny wiersz pod tytułem Krowa pilotka. Posłuchajcie. Pewna krowa w czarne kropki bardzo chciała zwiedzić kokpit. Grosz zbierała całe życie, o lataniu marząc skrycie. Gdy już wzniosła się do góry, napatrzyła się na chmury. Swojej łące się przyjrzała i od razu posmutniała.
Jaka mała! Czemu mała? Czyżby ziemia tak zmalała? W małej trawce małe mlecze, ten samolot no tak się wlecze.
Klapę pyskiem otworzyła i czym prędzej wyskoczyła. W chmurach zanurzyła głowę, bardzo zgrabnie jak na krowę.
W prawo, w lewo, w prawo, w lewo.
Leci sobie krowa żwawo. Jej spadochron w żółte kwiatki. Wzór, przyznacie, ma dość rzadki. Lasy, rzeki, domy, łąki.
Dosyć, starczy tej rozłąki. Pora skubnąć parę mleczy.
Zamuczała nie od rzeczy. Bardzo zgrabnie zeskoczyła i znów była jaka była. Może duża, może mała. Krowa w czarne groszki cała. Oznajmiła.
Dość latania. Taka podróż nie jest tania. Podróżować można w głowie. Każda krowa wam to powie.
Kochani, bardzo Wam dziękuję, że byliście razem ze mną. Raz jeszcze zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych dla wszystkich dzieci na całym świecie. Tulę bardzo mocno Wasze kochane serduszka. Do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa.